Jo, ziomeczki, dzisiaj chciałem wam się ukazać. Otóż, żebyście się nie zdziwili, że taki gnojek gra w GTA 5, sorry, na chwilę muszę ten, żebyście się nie zdziwili. No i tak, wytłumaczę wam, czemu Kowal 13 występuje na kanale Mai Rosołek. To co, to chyba powoli zaczynamy. 3, 4. Yo. Od razu chcę was przeprosić, że takie światło, ale no cóż. Cześć, jeszcze raz. Z tej strony Kowal 13 i dzisiaj chciałbym wam ukazać się, tak? I tak, do wyjaśnienia. Kanał Mai Rosołek to jest kanał mojej bliskiej przyjaciółki. No i tak, no i ona zrezygnowała jednak z YouTube'a i mi to przeznaczyła, mając nadzieję, że jakoś fajnie się zagospodaruje. No i staram się jak najlepiej się, tak? No cóż, no trochę głupie, że facet występuje na kanale Mai Rosołek i w ogóle, no. Cóż. I tak. Niedługo wymieniam Minecrafta, bo kupiłem taka wtopa mała. Kupiłem Minecrafta i BF2. Minecraft mi się nie podobał, a BF2 przeszedłem już i wymieniam je. I chcę wymienić na razie na klawiaturę, a za miesiąc zamierzam kupić GTA 4, więc będziecie mieli z GTA 4 jakieś materiały. I tak, i chciałbym się was spytać, czy jest GTA San Andreas na Xboxa 360 Arset? Jeżeli jest, to powiedzcie mi i ten koment, który będzie pierwszy, od razu umieszczę w moim filmie, tak jakby go nagrodzę, coś takiego, tak? No i tak. Co jeszcze miałem powiedzieć? No i to chyba wszystko. Przez najbliższy czas nie będę mieć Xboxa, więc nie będę miał Xboxa. Więc przez jakoś tydzień nie będą się pojawiały materiały, ale ten, ogarnie się, tak? Ogarnie się. Obiecuję wam, że za tydzień jakoś będzie już. Może nawet w ten weekend, jak mi się uda dobrze ogarnąć, ale to zobaczymy. No i to chyba tak naprawdę wszystko, co chcę wam powiedzieć. Mój Xbox, tak jak mówiłem, że góra za tydzień przyjdzie, więc no cóż, no trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku lub nawet vlogu. Dzięki wielkie, że mnie oglądaliście. Cześć!